Hej yo! Tu Dominika. Ten filmik, który teraz oglądacie, zapoczątkowuje moją serię tak zwanych ekstra filmików. Będę w nich po prostu mówiła na jakiś temat, wrzucała swoje szybkie myśli i zwykle te filmiki po prostu będą naprawdę krótkie i będą zawierały tylko moje przemyślenia. Nazwałam je ekstra, ponieważ będą one wstawiane niezależnie od tego, czy mam już zaplanowany na dany tydzień jakiś inny filmik. Także prawdopodobnie poza tym filmikiem w tym tygodniu jeszcze coś wstawię. Tematem tego filmiku są studia. Temat ten nawiązuje do mojego krótkometrażowego filmiku Wybór, w którym dziewczyna staje pod podjęciem decyzji, na jaki kierunek studiów pójść. Część z Was być może już w tym roku zmierzy się z tą decyzją, a część dopiero w przyszłości. No ale właśnie, powiem Wam, co czasami irytuje mnie w mentalności, no niestety Polaków, dotyczącej studiów. Przede wszystkim chodząc do gimnazjum, a potem do liceum czy technikum, przez cały czas różni ludzie nas pytają, gdzie idziesz na studia? To pytanie na początku wydaje się dość normalne, no bo oczywiste. Yy, każdy idzie tam do gimnazjum, potem do szkoły średniej, no a potem gdzieś na studia. No ale właśnie tak wcale nie musi być. Według mnie pytanie powinno brzmieć, czy idziesz na studia? I nie mam na myśli pytania skierowanego do osoby, która się średnio uczy, ledwo kończy liceum czy technikum, tylko do każdej poszczególnej osoby, która ma te mniej więcej osiemnaście lat. Bo jak prawdopodobnie zauważyliście teraz, prawie że żaden kierunek nie gwarantuje w przyszłości pracy. Więc uważam, że jeśli ktoś ma tylko jakiś pomysł na siebie i wie, co chce ze sobą zrobić w przyszłości, co chce, jaką chce mieć pracę i może tę pracę zacząć no niemalże od zaraz, no bo już powiedzmy miał doświadczenie z tą pracą, a ta osoba nie widzi potrzeby pójścia na jakiekolwiek studia lub nie widzi kierunku dla siebie, no to dlaczego nie ma zająć się właśnie tą pracą swoją wymarzoną, która jest na wyciągnięcie ręki, a iść na studia, które i tak mu nic więcej nie gwarantują. Oczywiście w żadnym wypadku nie mówię, że studia są bezwartościowe, bo jeśli masz pasję, chcesz ją rozwijać i wydaje ci się, że to jest właśnie kierunek dla ciebie, zdecydowanie powinieneś iść na te studia. I często zdarzają się też osoby, które wiedzą, że mają zapewnioną przyszłość, ponieważ na przykład ich rodzice mają własną firmę i to dziecko właśnie może później pracować bez problemu, może być właścicielem tej firmy. Ale wiele z takich osób chce rozwijać swoje jakieś zainteresowania i takie studia na przykład kompletnie mogą nie gwarantować późniejszej pracy, Ale po prostu chcą rozwijać swoje zainteresowania, więc idą na jakiś kierunek studiów. Chciałabym też poruszyć jeszcze jedną kwestię związaną ze studiami. Jest sporo takich osób, które mieszkają yy, na przykład w pobliżu jakiegoś większego miasta lub w mniejszym mieście i stwierdzają, że pójdą na studia, ale nie będą wyjeżdżać gdzieś, no nie wiem, do Warszawy czy do innego dużego miasta, no bo im się to nie opłaca, nie mają pieniędzy i wolą zostać bliżej domu. I wiem, że taka sytuacja jest naprawdę trudna, ale tak naprawdę wielu y, osobom spośród właśnie takich no niezbyt zamożnych, y, które postanawiają sobie, że jednak pójdą na studia do jakiegoś większego miasta, ponieważ no tam są, tam jest więcej kierunków, wykłady są prowadzone zdecydowanie na wyższym poziomie, no i są większe perspektywy. Takim osobom czasami udaje się znaleźć pracę, która zapewni im naprawdę utrzymanie na tych studiach, daleko poza domem i nawet mogą sobie czasem pozwolić na dojazdy co jakiś czas do domu, więc dla chcącego nic trudnego. Ale naprawdę zdaję sobie sprawę, że taka sytuacja może być naprawdę trudna, ale mówię Wam, że niektórym osobom naprawdę udaje się coś osiągnąć większego niż tylko chodzenie na studia w, no po prostu na najbliższą uczelnię. I jeszcze jedno. Jeśli nie zamierzacie pójść na studia tuż po skończonym liceum czy technikum, ale też od razu nie możecie znaleźć pracy i jesteście na utrzymaniu swoich rodziców, to przyznam, że nie jest to zbyt fajne. Jestem jak najbardziej za tym, żeby młody, dorosły człowiek nie poszedł na studia, ale w tym samym czasie pracował i mógł utrzymać siebie i po jakimś czasie, no po zaledwie kilku latach co najwyżej, wyprowadził się od rodziców, yy, zamieszkał we własnym mieszkaniu czy wynajmowanym, to nie ma większego znaczenia. No i po kolei tam, prawda, sobie żył, zakładał rodzinę i tak dalej. Ale jeśli zamierzacie przez pięć dziesięć lat, to może się przedłużać w nieskończoność, yy, mieszkać w domu rodziców, no to naprawdę uważam, że to nie jest zbyt fajne. Jeśli byście się w tym czasie uczyli, chodzili na studia, sprawa wygląda inaczej, bo w naszym państwie y, przyjęło się, że jeśli dziecko, czy no właśnie młody dorosły uczy się jeszcze, no to rodzice y, powinni pomóc mu zapewnić y, dobre warunki do tej nauki i powinni mu y, pozwolić u siebie mieszkać, czy coś takiego. Okej, zdaję sobie sprawę, że ten filmik nie jest przeznaczony dla każdego z Was i prawdopodobnie większość z Was on znudził, ale to nic nie szkodzi, wcale nie musieliście go oglądać. Ten filmik był głównie skierowany do osób, które cały czas w tym momencie myślą właśnie o swoich studiach, co chcą robić w przyszłości i tak dalej. Ale tak jak mówiłam, prawdopodobnie jeszcze w tym tygodniu zobaczycie mój kolejny nowy filmik. No dobra, no to ja teraz idę pojeździć na desce.